Cześć, witajcie serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek jak zrobić zmywalny tatuaż. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Słuchajcie, stawiam tutaj kamerę, żeby było lepiej widać. Co będzie nam potrzebne? Na pewno będzie nam potrzebny czarny eyeliner, właśnie taki czarny eyeliner, i będzie nam potrzebna też tutaj <clears throat> skrobia ziemniaczana do zas-, za-, <clears throat> zasypania tego tatuażu. <clears throat> Przepraszam Was za moją chrypę, ale jeszcze no niestety grypa mi nie odpuszcza. Także tutaj mam y, przygotowaną mąkę ziemniaczaną i płatki, skrobia ziemniaczana, mąka ziemniaczana. No i będzie nam potrzebny na pewno czarny eyeliner. Ja mam czarny eyeliner właśnie z takim e, pędzelkiem. E, takim właśnie tutaj go troszeczkę wymieszam. On jak tak leży, to też spływa na dół. Są również na rynku dostępne kolorowe eyelinery właśnie Bell. Firma Bell właśnie ma fajne eyelinery, także jak będę w mieście, to postaram się jakiś inny kolor, może granatowy, może złoty, srebrny, także można naprawdę wtedy fajnie zrobić wzory i motywy. E, także słuchajcie, <clears throat> e, tutaj będzie moja ręka. Dzisiaj postanowiłam, że e, zrobimy napis, e, właśnie kolejny napis, który sobie wymyśliłam. E, także to będzie taki, taki napis. Także zabieram się do stworzenia, narysowania tego napisu. Tutaj sobie jeszcze <clears throat> pozwolę zrobić troszeczkę takie e, zawijaski. Także wiecie co, jak kupię inny, lepszy na przykład taki, bo on bardzo szybko zasycha. A taki właśnie napis postanowiłam zrobić i jeszcze sobie tutaj namaluję serduszko. Takie serduszko sobie namaluję.
Ok, napis jest gotowy. I teraz go y, przypudruję go y, mąką ziemniaczaną. Ok. Tutaj na całości. <clears throat> Ok. No, widzicie, teraz mąkę strzepujemy. I muszę Wam powiedzieć, że tatuaż jest gotowy. Wygląda tak, y, Girls in Tech z serduszkiem i taki właśnie napis chciałam zrobić. Także zapraszam Was serdecznie do stworzenia takich tatuaży na imprezę, na wyjście, tak żeby się pobawić po prostu. To tyle z tej strony. Pozdrawiam Was serdecznie. Proszę o subskrypcję kanału, kciukaski w górę, piszcie komentarze.
I do zobaczenia w kolejnych seriach, odcinkach na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!